Ozdoby szydełkowe, malarstwo czy rzeźba to tylko niektóre z prac, jakie można było podziwiać na wystawie rękodzieła mieszkanek i mieszkańca Rakowni.
Przyszedł pomysł, żeby zorganizować taką wystawę, ponieważ z wywiadu, jaki tu zrobiliśmy, okazało się, że pań, które zajmuje się tym rękodziełem, jest dosyć dużo, bo wystawia się tu 15 pań, jeden rodzynek pan, rzeźbiarstwo, także pomysł, no mówię szybko, no od pomysłu do realizacji bardzo szybko, bo mówię, tylko uzyskaliśmy potwierdzenie, że panie są chętne i przygotowaliśmy tę wystawę.
Prace, które pojawiły się na wystawie, to często dziesiątki godzin żmudnej i mozolnej pracy, której efekty można zobaczyć dzięki takim inicjatywom jak wystawa przygotowana przez Stowarzyszenie Przyjaciół Rakowni. Przez 2 dni wystawy wiele osób z Rakowni, ale i całej gminy mogło podziwiać kunszt i przede wszystkim zapał osób, dla których tego typu praca to przede wszystkim relaks.
No, ja się uspokajam przy takiej pracy. To są moje prace szydełkowe, fierany robię, wyszywam obrazy krzyżykowo. Co prawda nie sprzedaję tego, tylko robię dla dzieci i rozdaję najwyżej znajomym, bo to jest niezapłacona praca, to jest po prostu dużo godzin i trzeba albo to lubić i robić, albo się tego nie robi.
Jak człowiek nieraz jest taki zmęczony, to to po prostu relaksuje ta praca. Bo to nie jest dla pieniędzy, nie jest dla oka po prostu może, dla rodziny, ale przede wszystkim dla relaksu.
Rakownia jest położona na skraju Puszczy Zielonka i według niektórych pań, które wystawiały swoje prace, to właśnie to sprawia, że znajdują inspirację do działania.
Chyba to miejsce, które tutaj jest, inspiruje do wielu działań, tak bym powiedziała. Do aktywności, krótko mówiąc. Ta aktywność pobudza do tego, że coś się urodzi gdzieś tam w głowie, no i się szuka wtedy, jak to wykonać, jak to zrobić. No jest to wspaniałe miejsce. Mamy niedaleko puszczę, gdzie jest dużo zwierzyny, gdzie jest ta natura. Atmosfera jest wspaniała, życzliwość mieszkańców, zarówno starych, jak i nowych, w cudzysłowie oczywiście. Jest ta integracja, więc myślę, że to Chyba to.
O tym, że Rakownia jest prężnie działającą miejscowością, świadczy zdobycie 2 tygodnie temu pierwszego miejsca na zawodach jednostek pomocniczych oraz organizowanie takich imprez jak choćby wystawa rękodzieła. Wszystko to sprowadza się do tego, że mieszkańcom Rakowni po prostu się chce.
No, kiedyś właśnie taką reklamę oglądałam, starsza pani mówi, cieszę się, że chce mi się chcieć. I właśnie chyba o to chodzi, że musi się chcieć komuś coś zrobić, pokazać to, żeby inny mógł przyjść, zobaczyć i docenić, że jednak coś ludzie potrafią zrobić i robią.
Wydaje mi się, że taka jedność jest w mieszkańcach Rakowni. Potrafią się skrzyknąć, jak gdyby tak, no może coś zrobimy. Jest dużo przykładów takich spójności naszej.